Zanim zaczniemy, to od razu z liścia, z półobrotu, z plaskacza jedno mocne stanowisko. To, co zobaczycie, to jest playtest. To w większości rozwiązania tymczasowe, pełne błędów, niedoskonałości, a nawet rzeczy, które udało mi się zgłosić i dać znać autorom, że coś wymaga poprawy, pracy i tak dalej. No i dostałem nawet takie odpowiedzi jak poprawić błąd za pomocą trochę innego błędu. <laughs> Śmieszkowe jest to, że mój rysunek w Paincie pojawił się na stronie www tej gry w devlogu, gdzie autorzy zadeklarowali, że dodadzą trójkątne ściany, by móc je wpasować pod dachówki, bo zrobili screeny dla swojej gry na swojej stronie internetowej, gdzie właśnie brakowało takich trójkątnych ścian i tam umieścili mój rysunek z Painta jako feedback. Ten film będzie, myślę, że na 10, może 13 minut, nie więcej, bo i gra w tej wersji nie jest rozbudowana, ale testować może każdy i pobrać można za darmo. Autorzy tej gry są bardzo fair, że zapraszają do playtestów, no i mówią wprost, możesz się zapisać do testu swoim mailem i od razu się wypisać z newslettera, jeżeli ci to w ogóle przeszkadza, więc no nie widzą w tym żadnego problemu i są bardzo fair, że nawet mówiąc nam, że jak chcemy zapisać się do playtestu, to możemy się wypisać z newslettera od razu. Na dzień dobry. Dzisiaj playtestik Havencraft, gry opartej o budowanie, ulepszanie się, automatyzację, wydobywanie surowców, ale z udziałem wieśniaków i NPC-ów. To oni będą rozwijać naszą wioskę poprzez to, że będą wykonywać nasze polecenia. Mniej więcej w tym stylu, że zrób coś, przenieś gdzieś, wytwórz coś, albo jeżeli if coś tam, to zrób coś tam. Nim przejdziemy dalej, przypomnienie, że mamy giveawaya na Discordzie brodadełkowym na Doom Dark Ages. Jak to wygląda? Mniej więcej tak na ekranie, a także zapowiedź, co będzie niedługo, bo gra przypominająca zdaniem autorów Wiedźmina zmieszanego z Gotykiem. To już będzie lada moment na kanale, ale wracając do Havencraft, gry robionej przez zaledwie trzech ludzi. Nie jest to gatunek czy pomysł bardzo oryginalny, ale do studia Dionic Software mam trochę szacunek, bo są oni mocno oddani swoim zaledwie trzem, razem oczywiście z tą trzem grom. Zrobili Infraspace, jaki pokazywałem dawno temu na kanale, gra o transporcie i automatyzacji, oraz zrobili Founders Fortune, jaki też pokazywałem dawno temu, przyjemny socialowy city builder, czyli budujemy sobie tam osadę z użyciem żyjących i zależnych od siebie współpracujących NPC-ów. To będzie troszeczkę inne niż ten Fortune's Fortune, więc bardziej 3D i bardziej takie z naciskiem na to, że możemy sobie pograć przez sieć. Bardzo fajna sprawa. Problem tylko jest taki, że Havencraft na razie nie dostaniemy na Steamie w formie takiego typowego playtestu, a pobieramy wersję instalacyjną po prostu ze strony autorów. Więc aktualizacja to niestety odinstalowanie starej wersji, a zainstalowanie nowej wersji playtestu. Również na Discordzie nie ma problemu, żeby pogadać sobie z autorami. Wpadłem, pogadałem od razu z deweloperami, bardzo fajnie, co fajne, można Havencraft, no bo tak się gierka nazywa, grać w kooperacji, jak mówiłem, ale klasycznie to jest jeszcze raz Playtest, czyli nie wszystkie funkcjonalności multiplayer sieciowe są zaprojektowane i są wprowadzone, czy dobrze działają, czy można streamować i opisywać grę na YouTubie, no skoro ja to właśnie robię, tak można, tylko autorzy zastrzegają i proszą bardzo o zaznaczenie, że to jest playtestem. Już chyba 10. raz to powtarzam, czyli coś, co ma prawo się wywalać, działać nieprecyzyjnie, mieć jakieś problemy. Wielu się wkurza na oceny gier wczesnodostępowych, ale nie oszukujmy się, wczesny dostęp nie zawsze jest wczesny, co jest po prostu takim wielkim banerem, wiecie, napisem na środku ekranu z napisem nie oceniaj, bo to jest wczesny dostęp, mimo to, że płacisz za wczesny dostęp 250 zł. Tutaj mamy faktycznie coś, co dopiero pokazuje się do testów, co chce się pokazać graczom, by zebrać jakąś grupę odbiorców, członków na Discordzie, feedbacku i tak dalej. I testujemy to za darmo, a nie płatnie, jak to bywa w grach wczesnodostępowych. Zaczynamy po prostu zwyczajnie, pojawiamy się na świecie i naszym celem będzie podążać za prostym samouczkiem, który niestety właśnie w paru miejscach można zbagować, czyli zrobić coś za szybko albo inaczej niż samouczek tego oczekuje, a także jest masa placeholderów, więc siekierą będziemy rąbać kamienie. Nie ma w tym oczywiście w playteście nic złego. Ja stwierdziłem, że najpierw zacznę szukać miejsca na dobrą osadę, z dobrym widokiem oczywiście, a potem się będę bawić dalej. I trochę rozbawiły mnie wiszące w powietrzu ule pszczółek, z których możemy dostać plastry miodu albo miodek sam w sobie. Jedzenia no musimy troszeczkę nazbierać, bo ono sprawia, że możemy szybciej biegać przez pewien okres czasu, co się bardzo przydaje. I dobrą decyzją w tym playteście jest to, by znaleźć miejsce gdzieś, gdzie jest dużo miedzi. Dlaczego? No cóż. Tutaj mały spoiler, ale jednocześnie taki trochę anty-bug, czyli jeżeli budujecie się w miejscu, gdzie jest dużo miedzi, to nie będziecie musieli walczyć z pewnym błędem, który się w tej wersji playtestu niestety pojawia. Potem będziemy musieli biegać z miasteczka pierwszego do drugiego miasteczka, więc lepiej mieć wszystko w miarę blisko siebie, dlatego że no, jest z tym pewien związany błąd. Lepiej zaoszczędzić sobie bólu i znaleźć takie miejsce, gdzie jest miedź od razu i tam się w okolicy budować. Tylko uwaga, trzeba spać, bo jak nie pójdziemy spać przed odpowiednią porą, to sru pod siebie, po prostu ze zmęczenia tracimy część itemów, nie w formie pozostałej przy naszym miejscu zgonu, a ogólnie tracimy te itemy i wracamy do jakiegoś innego miejsca, chyba że właśnie mamy gdzieś zbudowane łóżko. Tutaj nie jestem pewien, czy nasi NPC, którzy pojawią się po jakimś czasie, zawsze pojawiają się w tym samym miejscu świata, czy gdzieś w pobliżu miejsca, gdzie postawimy pierwsze zabudowania, warsztat, domek lub coś w tym stylu. Sam początek jest dość ciekawy, bo w Havencraft budujemy fundament, warsztat, ściany stawiamy dowolnie, bardzo sandboxowo, również zadaszenie i na początku nasz domek będzie wyglądać trochę jak bunkier, ale po czasie opracujemy dachówki, okna, elementy wizualne, wystrój, dodatki drewniane, inne ściany czy inne podłogi. I na początku musimy po prostu zbudować sobie chatę, po chwili dostaniemy informację, że pojawili się jacyś pierwsi mieszkańcy, którzy chcą dołączyć, ale musimy spełnić ich życzenia, na przykład dać im trochę jedzenia. Lepiej być na to z góry gotowym, bo mogą zrezygnować z mieszkania w naszym miasteczku, I z góry mieć dla nich zbudowany domek z łóżkiem. Tu ważna sprawa, musi być zadaszenie, co na razie w tym playteście działa trochę słabo, bo bywa, że otwór na drzwi powoduje brak zadaszenia. Pierwszego NPC-a mamy po prostu nas zatrudnić w taki sposób, żeby robił coś za nas, co trochę ułatwi nam robotę, czyli musimy mu postawić łóżko, za pomocą mapy odpalamy zarządzanie, no i tu robią się schody, trzeba zaznaczyć obszar jego miejsca pracy, na przykład chatę właśnie ze stolikiem do rąbania drewna, z łóżkiem, ale trzeba też zrobić jakiegoś drwala, który będzie mu dostarczać to drewno, żeby mógł ten stolarz coś tam robić. Jak to powiązać? Drwal ma za zadanie w trakcie rozmowy dyscyplinarnej z nim musi wyciąć i mieć w ekwipunku zawsze 150 kamienia, tak jak mówiłem, rąbanie na razie siekierą i 150 drewna, na przykład. Ale okazuje się, że typ się trochę przeciąża i nie może tego wszystkiego przy sobie nosić, więc robimy mu tak zwany stockpile, aka magazyn w miejscu, w które jest oznaczone też troszeczkę jego terenem pracy. I on tam zacznie odkładać to drewno, te belki, ale rozkminiamy sobie bardziej. Magazyn ma, jak się nie mylę, 3 na 3 pola, więc 1/3 tego magazynu zaznaczamy jako miejsce pracy stolarza. Ten nagle dostaje takie wielkie oczy. Ło, panie, to ja mogę brać drewno z tego magazynu, gdzie drwal dostarcza kłody? Jak najbardziej mogę. I tutaj robimy mu dyscyplinarkę, oczywiście rozmowę i powiemy mu, że ma zawsze mieć wyprodukowane na przykład 300 desek. To będzie robić z tego właśnie magazynu i jeszcze do tego odkładać. Możemy oczywiście zaznaczyć filtr, że magazyn na kłody drewna jest osobny w stosunku do tego, gdzie ma odkładać zwykłe deski. No i tak rozwija się w sumie cała gra dalej. Playtest Havencraft starcza na, myślę, że parę godzin zabawy, ale w zależności od tego, jak dużo sami będziemy budować i jak bardzo szczegółowe budynki będziemy tworzyć. Ja niestety przestałem bawić się w pewnym momencie w piękne domki z dachami i w ogóle, no może na koniec troszeczkę przy tawernie się pobawiłem, bo niestety nie bardzo potrafiłem zrobić dodatkowe elementy do budowy, na przykład takie właśnie narożnikowe, ale zaczynają się schody. Budowanie wielu elementów robi no, pewien problem, bo <laughs> zaczyna się robić troszeczkę problem w tym, że kraftowanie ręcznie boli i zajmuje dużo czasu, że trzeba trzymać ten klawisz myszy. Trzeba nająć kolejnych NPC-ów, na przykład do tego, by ktoś zajął się mozolnym robieniem pierwszotierowych książeczek naukowych. Bo tak, mamy tutaj taki system trochę badań, na razie dość prosty i playtestując ten tytuł warto się nastawić też na jedną rzecz. Nawet jak dojdziemy do końca opcji w playteście, to nie wszystkie będą ukończone i dostępne, więc możemy się troszeczkę rozczarować, warto mieć na to poprawkę. Na przykład właśnie tawerna. Na razie można tam przypiąć NPC, ale w sumie zadań, żeby on na przykład rozdawał jedzenie, czy coś tam robił, w tej wersji no niestety żadnych nie ma, to będzie się rozwijać. Również trochę bugfixować grę trzeba samemu, jak mówiłem na początku, ale co autorzy przyznają, te problemy już mają na liście do poprawki, więc bardzo dobrze. Jednym z takich bugów w tej wersji, jaką widzicie na tą datę, jaką wrzuciłem film, jest minus 200 FPS-ów.
Brzmi dziwnie, dlaczego? W momencie, gdy każemy komuś z wioski iść pracować gdzieś daleko, no to <laughs> po prostu proc nie wyrabia i zaczyna obliczać pathfinding tej postaci, się wszystko zacina, więc no nie działa to. Dlaczego? Bo niestety pathfinding na dużych odległościach no nie trybi, ale autorzy dali propozycję, jak to poprawić w tej wersji, jaką widzicie. Może to zostało już poprawione w kolejnych, dlatego jak mówiłem, by budować się przy złożach miedzi jak najszybciej, no bo po prostu wtedy tego buga nie ma. Stawiamy jedno miejsce pracy bardzo blisko drugiego miejsca pracy. Na przykład jeżeli zbudowaliśmy się kilometr dalej w drugiej wiosce, gdzie będzie wydobycie, no to stawiamy po drodze na przykład dwie, trzy jakieś miejsca do pracy i przenosimy tam NPC, aż w końcu dojdzie on jakby do tej drugiej wsi, obliczając swoją trasę dotarcia. Mamy też delikatne automatyzację, czyli możemy postawić skrzynki robotów, jakie jeżdżą z punktu A do B, dostarczając surowce lub produkty. Są takie malutkie, fajne robociki, ale mamy też przesypywarki, czyli na przykład górnik targa rudę miedzi na magazyn miedzi, a z tego magazynu przesypuje się ona do pieca. A na przykład z pieca do kolejnego magazynu w hucie, w budynku w środku, gdzie NPC zabiera te sztabki i robi z nich miedziane narzędzia. Oczywiście musimy zadbać o żywność dla naszych NPC-ów, więc stawiamy stoliki do zaopatrywania się NPC-ów w jedzenie, czy też narzędzia i oni jakby codziennie rano coś z tego biorą automatycznie. I możemy zrobić do tego kolejną automatyzację, czyli rolnik będzie ścinać i sadzić zboże, następnie mielarz będzie to mielić i robić bochenki, a te będą transportowane na przykład do stolików, skąd NPC będą się rankiem żywić. Można? Można. Wchodząc powoli do końcówki tego filmu, z jednej strony chciałbym ten tytuł grać dalej. Myślę, że będę miał na oku tę produkcję, jak się będzie rozwijać. Będę przeglądać sobie jakieś tam patchnoty na Discordzie. Z drugiej strony myślę, że ten playtest pojawił się trochę za wcześnie. Przede wszystkim niepotrzebnie mamy w nim duży świat, jednakowy, mało różnorodny, mało rozbudowany. Lepiej byłoby dać tutaj mały świat, napompowany na przykład wyspę małą, napompowaną treścią, surowcami blisko siebie, by można było to łatwiej przetestować i jasne stanowisko gdzieś tam w menu, czy jak rozpoczynamy grę, wielki napis, że to jest tylko wyspa do playtestu. Pomysł nie jest zły, bo takie budowanie swojego interaktywnego miasteczka z żywymi NPC, którzy coś robią za nas, kraftują, pracują, jedzą, mają swoje mieszkania i tak dalej, czegoś wymagają, może to być w przyszłości dość przyjemne. Ważne, by trochę poprawić snapowanie, bo bywało, że budowałem coś przez ścianę albo do samej ziemi, budowałem na przykład ściany, mimo że chciałem tylko do konkretnego poziomu. Na szczęście niszczenie jest dość szybkie w tej grze, no i czasami można się też pomylić i zniszczyć troszeczkę za szybko, za dużo. Już teraz widać lekki quality of life, jaki może się rozwinąć, wydaje mi się, że to jest dobra baza, czyli stawiamy ścianę i wiemy, ile będzie ona nas kosztować surowców albo jakiej wielkości jest fundament. Tutaj przydały się poprawki interfejsu, byśmy wiedzieli, ile surowców mamy, ile nam brakuje. Przydałby się jakiś system walki, no, ciekawe czy będzie, na razie tego nie ma. I w sumie właśnie w taką grę jak ta bym zagrał, gdyby to było ARPG-iem i byłby tu system walki.
Taka gra mi się zawsze marzyła, czyli budowanie swojej własnej jakiejś osady, miasteczka w jakimś właśnie bardziej dark fantasy stylu, ale też ze systemem walki z mobami, z potworami jako ARPG hack and slash. Była taka gierka dość podobna, ale bardziej lukrowa, low poly, która chyba była robiona przez jednego autora, gdzie poza NPC właśnie walczyliśmy i budowaliśmy swoją wioskę. Hammerhelm. Już 6 lat temu ją pokazywałem, dawno, dawno temu. Paskudny tam był interfejs, ale ciekawy pomysł. Ten tytuł można, jak mówiłem, playtestować za darmo, zapisać się do testów na oficjalnej stronie, można wpaść też na Discorda tej gry, autorzy są bardzo aktywni, by ją po prostu obserwować. Na koniec klasyczna przypominajka, jeszcze jeden dzień trwa giveaway na Discordzie na Doom Dark Ages, więc grę z wysokiej półki od Uncego. A za chwilę gierka mieszająca niby według autorów Wiedźmina oraz Gothica, czy będzie dobra? Zobaczymy. Klasycznie dzięki, że udało ci się dotrzeć do końca tego filmu oraz tym, którzy stawiają tutaj od piątki do stówki nawet na piwko, czy też żeby pokryć koszty testowania różnych gierek, które trzeba niestety kupić. Nie zwalniamy, testujemy dalej, a także wracamy do dwóch gierek, które były świetne i do dzisiaj są świetne. To wkrótce. Tyle.